Coś nie mam tego na środku przedziałka. Źle się układają. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Back to School na moim kanale. Wiecie, kiedy to nagrywam? Dzień przed szkołą, w niedzielę, pierwszego września. Jej! A to dlatego, że odcinek, który już nagrałam właśnie z przedmiotów, bo jeżeli oglądaliście odcinek z makijażu do szkoły, to wiecie, że powinnam wyglądać identycznie na tym samym tle, jak właśnie w tamtym odcinku, bo mówiłam, że będę nagrywać e, przedmioty szkolne, jakie mam e, przybory, nie przedmioty, przebo, przybory szkolne do szkoły. Ale niestety gdzieś zapociłam plik. Nie wiem, gdzie on jest. Dlatego nagrywam to pierwszego września, dzień przed szkołą i muszę to nagrać. <laughs> No. E, może zacznijmy od e, wszystkich długopisy, zakreślaczy i tego typu rzeczy. Tutaj mam wszystkie moje cienkopisy. Każdy kolor jest do innego przedmiotu, albo dwa, dwa czasami mam. Klasycznie czarny i czerwony muszą u mnie być, a tutaj po prostu mam takie e, ładne kolorki i dopasowuję je do kolorów zeszytów, żeby ładnie po prostu to wyglądało. Mam też korektor z Patio, u mnie klasycznie. E, ołówek też u mnie klasycznie zawsze ten sam. Linijka, nie kupiłam jej, gdzieś mama ją mi dała kiedyś. E, I jest metalowa i bardzo, bardzo fajna, mimo że jest tak lekko, nie wiem, czy to zauważycie, ale w którymś momencie, chyba o tutaj, w tym momencie jest lekko tak zgięta, ale tego nie, nie, nie wpływa to na e, rysowanie prostej linii. A jest mała, poręczna i fajna. Mam tutaj dwanaście karteczek indeksujących i oczywiście tak jak w tych nie zakreślaczach, jak to się nazywa? Boże, przed chwilą to powiedziałam. No, w tych, Boże święty, ja już nie pamiętam, już się denerwuję. Muszę to szybko nagrać. Każdy kolor jest do danego zeszytu. Nie wszystkie oczywiście wykorzystałam, nie, nie, nie. Ale niektóre mam tutaj zaznaczone. Mam też dwa moje ukochane długopisy. Uwielbiam je, mimo że kosztują z siedem złotych. To są przepiękne i fajnie piszą. Mam też gumkę razem z temperówką. Troszeczkę już ją wykorzystałam. Tak troszeczkę. No, to jest maks. Więc no. A właśnie, temperówki potrzebowałam tylko do ołówka, bo kredek nie posiadam. Bez przesady mam używać kredek w trzeciej klasie liceum? Nie. E, mam też tutaj zakreślacze. Nie wiem, czy one są ze Stabilo. Nie, one nie są ze Stabilo, one są chyba z jakiejś innej firmy. Kupiłam je na przecenie rok temu, więc nadal dzielnie służą. I tak, w tym roku kupiłam sobie dwa dodatkowe piórniki. E, po-, pozostałe mi jeszcze dwa z tamtego roku, które będę czasami zamieniać. E, przynajmniej tak mi się zdaje.
Moje stare, o, tutaj, tutaj jeszcze coś mam. Moje stare dwa piórniki, jeden banan, kupiony w Zakopanem na y, wyjeździe, w którym byłam z chłopakiem. I tutaj jeszcze starszy piórnik. E, I teraz moje dwa nowe. W tym będę trzymać zakreślacze, jeden długopis, którym taki będzie zapasowy, i, i gumkę z temperówką. A w tym wszystkie mazaki e, i reszta tych wszystkich rzeczy. No, taki ładny, przezroczysty, kupiony w Sinsay'u? Tak. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten cyndzolek. No ale trudno. A ten kupiony w Empiku. Teraz wam pokażę wszystkie moje zeszyty. Ja mam przedmiotów z pięć? Chyba tak, z pięć, dobrze liczę. E, nie chodzę na W F. E, na W F to nie będzie w ogóle zeszytów. I na religię też nie chodzę, ale nie ze względu, że ja jestem innej wiary czy coś. Po prostu się wypisuję. I tyle. Według mnie to nie są w ogóle potrzebne takie zajęcia. I tak, może najpierw wam pokażę mój ulubiony przedmiot, czyli język polski. W tym roku wybrałam dwa zeszyty z Oxfordu. Ja aktualnie będę pisać w tym. Ten e, pozostaje na e, następny raz. Co mi się w tym podoba, że bardzo ładne matowe karty tutaj okładkę mają, ja bardzo lubię matową. No i takie geometryczne, chyba tak troszeczkę można to powiedzieć. O. No, wiadomo, w linie. I mogę Wam pokazać też właśnie, jak wygląda u mnie z tyłu. Ja, u mnie w szkole nie mamy dzienników, więc ja lubię po prostu mieć wszystko zapisane, nie patrzeć na dziennik nauczyciela, tylko patrzeć po prostu z tyłu zeszytu. I zawsze mam takie oceny i tu sobie wypisuję wszystkie oceny, jakie mam. Tutaj też właśnie zaznaczyłam jedną karteczką i napisałam ocenę, żeby mieć z tyłu zaznaczone. I tak wygląda. W tym mam identycznie. E, teraz kolejny mój ulubiony przedmiot, czyli e, biologia, którą rozszerzam. Czyli tylko mam dwa zeszyty. E, ten będzie drugi zeszyt. Tutaj nie mam jeszcze chyba zapisanego? Tak, mam tu pusto. Ale tak wygląda. I oczywiście tutaj była metka, metka, Boże, um, karteczka z ceną. Jak ją wyrwałam, to oczywiście mam już źle potraktowany zeszyt, mam brzydki, no niestety. E, I tutaj mam pierwszy zeszyt, który teraz będę pisać. E, tutaj w środku wygląda tak. <clears throat> Tak zrobiłam sobie takie oddzielenie, tu będzie lekcja i tu będzie dalej temat. Tutaj wszystkie moje um, no, dane, tak jakby imię, nazwisko, klasa, rok użytkowania, no i e, przedmiot. No i identycznie wygląda tutaj z tyłu. Teraz matematyka. Tu mamy pastel geometrii, dlatego tak mi fajnie wpasował się właśnie w matematykę. Wygląda on tak, identycznie ma tu fajną taką tą stronę w kropki.
A tutaj wygląda też tak samo. Nic nowego. Teraz przepiękny zeszyt kontaktów. My jeszcze mamy zeszyty kontaktów, nie mamy dziennika, chociaż ma w tym roku wejść, ale wolę mieć. Taki fajny mopsik. Mopsika, taki ładny, fajny. W Pepco znalazłam, więc wzięłam. Tutaj no, no tak, nic nowego. W linie, no, nic takiego nadzwyczajnego. Teraz język angielski wygląda tak. Ma też fajną okładkę. Tutaj bo już ma, już nie będę tworzyć, tak jak ma, to nie będę tworzyć. Kolejnej strony i tutaj mamy ocenę. Teraz historia, tutaj nie mam jeszcze zapisanego, ale będę miała w tym roku w limnie, bo, bo ten zeszyt mi został. Ten zeszyt mam, więc po co mam kupować nowy do historii. No i teraz yy, naj, najlepszy przedmiot po prostu ever. Język rosyjski. Czarny. Tu po prostu będzie miał żółty zakreślacz, bo to są zakreślacze. Tutaj na czarno. Przepiękny zeszyt. Dobrze, to ostatni rok. Powiedzcie, czy wy też nie lubicie y, takiego dodatkowego języka, bo ja nienawidzę mojego rosyjskiego. Już wolę naprawdę angielski, którego nawet nie umiem, ale wolę naprawdę angielski. O, tutaj jeszcze jedno. Tutaj w tym roku też będę miała taki kalendarz. Ała! Gdzieś tutaj albo tutaj będzie właśnie odnośnik do odcinka o tym planerze. I teraz wam pokażę moje książki, które będę miała w tym roku. Wszystkie chyba są z nowej ery, oprócz angielskiego. Chyba tak. Chyba, ale chyba to klasycznie. E, to będzie matematyka. Fajna, mała. Zobaczymy, jakie to nowości są. Jakieś trudne. Teraz biologia. Tutaj będę mieć ta o człowieku. Jest naprawdę gruba. No. Zobaczymy, jak to będzie, prawda? E... Teraz historia. Mamy dwie książki. Jedną przerobimy, ale nie wiem którą, nie pamiętam. A potem drugą. Wiadomo. No i teraz język polski. Też mamy dwie książki. Jedna z drugiej klasy, ostatnia część i trzecia część, yy, znaczy pierwsza yy, część z trzeciej klasy, bo drugiej nie ma. No i mamy też tutaj repetytorium z języka angielskiego. Ogólnie bardzo polecam tą książkę. Jest bardzo fajna. Nawet y, dla mnie, y, osoby, która nie lubi języka angielskiego, fajnie się tutaj pracuje.
Nagrywasz?
To już końcówka. W tym roku również kupiłam sobie nowy segregator i do tego takie wkłady. Chyba pięć kolorów było. Tu mam trzy, ale siostra ma jeden kolor, a ja mam kolejny kolor. I w tym roku, znaczy w tamtym roku kupiłam sobie nowy plecak i jest on z firmy... Boże, jak to się nazywa?
Coś na
Nie, na O.
Orion? Nie.
Na O! On jest na O.
To musisz wszystko poszukać. Wszystko będę ci
Metka. Szukanie metki.
E, na tym, tym. No. Wszędzie.
Nie na O.
Nie?
No nie? Z firmy Top Gal. Z firmy Top Gal. Bardzo polecam te plecaki. Mają różne e, komory. Bardzo dużo komór, a ja bardzo lubię dużo komór. Ja potrzebuję bardzo dużo komór. Naprawdę. Tu mamy jedną. Tu mamy kolejną, tu mamy kolejną, która ciągnie się aż dotąd. E, tu mamy kolejną, tu i tu. A jeszcze w tej mamy miejsce na komputer, ale szkoda, bo mój komputer jest za duży i za ciężki, żeby się w ogóle tu zmieścić. Więc jeżeli ktoś ma małe, takiego małego laptopa, nie takiego bydlaka wielkiego jak ja, to plecak idealny na podróż. Mamo!
Mogę?
Mamo, mogę skończyć, bo to już kurde, ostatnie słowa i tyle, no.
A co to powiedzieć? O tak! Ja nie skończę.
Wszystko będzie na odcinku. Ja to kurde zadokumentuję. <laughs> Wszystko będzie na odcinku, że rodzina mi przeszkadza, przeszkadza nagrywać, no. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek mu się spodobał. Zapraszam na kolejne, bo planuję nagrać jeszcze dwa. Tak, mówiłam to w tamtym odcinku, ale nie będzie z planera, to od razu mówię, nie będzie dekorowania planera. Będzie coś innego i coś innego, więc no, mam nadzieję, że dzisiaj też nagram jeden odcinek, bo ten odcinek pojawi się po tym, co dzisiaj jeszcze nagram. Ale tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na mojego Instagrama. Nie wiem, czy mi się uda tutaj gdzieś link, albo tam na dole. W opisie będzie link. A zapraszam na e, odcinki. Mm, będzie tutaj po tej stronie i po tej stronie. No i oczywiście do subskrypcji, która będzie albo po tej stronie, albo gdzieś tutaj. No. Gdzieś zaraz coś się wyświetli i klikajcie, subskrybujcie i łapki w górę. Chociaż w dół też możecie, jeżeli Wam się nie podoba, to mnie to. No. Cześć!